Witam serdecznie dzisiaj po południu. Co teraz modne jest, by grać na spadki? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I zapraszam jutro na nasze kolejne cykliczne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Przypominam, wtorek, godzina 18. Zachęcam już teraz do wymyślania pytań. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy.
Partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB. Informuję, że wykresy użyte, by stworzyć ten wpis, pochodzą m.in. z platformy xStation5, z której korzystam na co dzień i którą gorąco polecam każdemu. Andrzej Stefaniak.
Co teraz modne jest, by grać na spadki? Jako że rozpoczynamy ostatni tydzień na Wall Street na indeksach giełdowych, więc warto się zastanowić, co teraz może być szczególnie interesujące albo co już jest od jakiegoś czasu szczególnie interesujące do gry na spadki. Co duzi gracze, co inwestorzy, którzy od wielu miesięcy uważają, że może się stać, działa na rzecz tendencji spadkowych i co spycha indeksy giełdowe w dół, co jest tym czynnikiem, który może zadecydować o kontynuacji tendencji spadkowej, poza czynnikami związanymi ze stopami procentowymi, o których było dzisiaj rano w materiale. A ten pierwszy wykres bardzo ładnie pokazuje, że teraz indeks giełdowy Standard & Poor's ma wyceny ewidentnie niekorzystne względem rentowności amerykańskich obligacji dwuletnich i wyglądałoby, że ta wycena rentowności amerykańskich papierów nie dają jakiejś premii do wzrostów indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych. Warto być tego świadomym. Na następnym wykresie widzimy już bezpośrednio indeks giełdowy Standard & Poor's na swoim kontrakcie terminowym i w tym wypadku indeksy giełdowe sygnalizują nam dzisiaj niższe otwarcie, presję na to, żeby tendencja spadkowa była kontynuowana, a jak wiemy, inwestorzy spodziewają się kilkuprocentowego spadku, nawet w okolicach 10% spadku po tym, jak rentowności amerykańskich obligacji sięgnęły poziomu 4,5%, o czym będzie za chwilę. Dlatego też w najbliższych dniach będziemy świadkami i będziemy oceniać, czy faktycznie wzrost rentowności amerykańskich obligacji na fali wszystkich ostatnich informacji o inflacji i informacji z banku centralnego powodują wyprzedaż ryzyka na całym świecie. Jeżeli indeksy giełdowe miałyby spaść o 10%, to potencjał spadkowy na indeksie Standard & Poor's jest szacowany nawet na około 300-400 punktów, z czego już ponad 100 zostało wykonane. Dlatego też pytanie jest takie, jak głęboka będzie ta tendencja spadkowa, którą obserwujemy teraz na indeksach giełdowych na Wall Street. I dzisiaj Poznaliśmy dane dotyczące, najświeższe dane dotyczące sytuacji gospodarczej, natomiast indeks, który teraz jest specyficzny, ponieważ podzielił europejskie spółki na tak zwane cykliczne, które dobrze zachowują się w czasie wzrostów indeksów giełdowych i ekspansji gospodarczej, i na te defensywne, które lepiej czują się w sytuacji spowolnienia gospodarczego, recesji, które mają chronić kapitał inwestorów w sytuacji negatywnych scenariuszy w gospodarce. I co się okazuje, że generalnie wskaźnik PMI, w tym wypadku tutaj wskaźnik sektora przemysłowego dla strefy euro, dość dobrze pokazuje, czy inwestorzy nastawiają się raczej na to, że lepiej będą zachowywały się spółki defensywne, a kiedy ten wskaźnik rośnie, to lepiej zachowują się spółki cykliczne względem defensywnych. I to jest pewnego rodzaju nauka dla nas i podpowiedź, co teraz jest sprzedawane, co teraz inwestorzy kupują i gdzie lokują swoje kapitały w sytuacji, kiedy te wskaźniki nie są aż tak dobre, sygnalizują spowolnienie gospodarcze. Przypominam, jeżeli wskaźnik PMI spada, w tym wypadku dla sektora przemysłowego, to są bardziej w cenę spółki defensywne niż spółki cykliczne. W tym miejscu zachęcam do specjalnych materiałów edukacyjnych podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu. Dzisiaj najnowszy ciekawy materiał poświęcony temu, czy jesteśmy już blisko szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, jakie mogą być dalsze kroki w polityce monetarnej nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale także w Polsce. Ten materiał jest ważny dla każdego, zwłaszcza dla inwestorów i tych, którzy mają kredyty, więc naprawdę zachęcam do tego, żeby się z tym materiałem zaznajomić. Jeszcze raz przypomnę, jest on podlinkowany tam na dole w opisie i w komentarzu. Kolejny czynnik, który powoduje długoterminową presję na rzecz pozbywania się spółek na giełdzie, na rzecz spadków indeksów giełdowych, to są bilanse banków centralnych. No i na tym wykresie widzimy, jak na przestrzeni ostatnich miesięcy zmniejsza się bilans Fedu, jak zmniejsza się bilans Europejskiego Banku Centralnego, jak w ostatnich latach zmniejszały się bilanse Chińskiego Banku Centralnego i Japońskiego, chociaż Bank Japonii i Bank Centralny w Chinach w ostatnich miesiącach troszeczkę zwiększył ten bilans i to było powodem wzrostów indeksów giełdowych parę miesięcy temu w Azji. Ten czynnik związany z tym, czy bilanse banków centralnych się zmniejszają i zwiększają, także ma wpływ na generalną tendencję na indeksach giełdowych na całym świecie. No i teraz, co teraz jest modne, by grać na spadki? Bloomberg znalazł ciekawą analizę, która pokazuje, jak teraz inwestorzy, którzy działają w sektorze paliwowym, w sektorze energetycznym, jak teraz postępują ze spółkami, które się grupują w tych subindeksach. I co prawda widzimy tutaj, że na przestrzeni ostatnich miesięcy, ostatnich dwóch, trzech miesięcy mamy do czynienia ze wzrostem tego wskaźnika dotyczącego ropy naftowej, węglowodorów dla Stanów Zjednoczonych, to jednak taki globalny wskaźnik pokazujący, jak zachowują się spółki tak zwanej czystej energii, spółki z sektora ESG, to one są ewidentnie sprzedawane, więc teraz w modzie jest granie na spadki spółek związanych z ESG, z czystą, zieloną energią i ten wskaźnik jednoznacznie nam pokazuje, że w skali globalnej ten sektor nie jest rozchwytywany i nie jest teraz najciekawszy do spekulacji i dzieje się to na przestrzeni ostatnich lat. To nie jest tendencja, która jest obserwowana w ostatnim czasie. Pewnego rodzaju ciekawostka z tym związana jest niezwykle dla nas interesująca. I pytanie jest, czy ten raport, który pokazuje tendencję już bardzo dojrzałą, bo ta zmiana tendencji trendu na subwskaźniku czystej energii, ta zmiana rozpoczęła się na przełomie 2020-2021 roku. Czy czasem nie jesteśmy już na końcu bessy na tym subindeksie giełdy papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych? No, ponieważ takie raporty i takie sugestie dość często pokazują nam momenty ekstremalne, momenty przełomowe. Jestem ciekawy, czy akurat też tak będzie w tym wypadku. Na kolejnym wykresie mamy także zarysowane zachowanie wskaźnika IFO, a dzisiaj poznaliśmy wrześniowe odczyty wskaźników IFO dla Niemiec. Jak zachowuje się ten wskaźnik w porównaniu z zachowaniem indeksu DAX? Pewnego rodzaju korelacja także jest tutaj dość dobrze widoczna, chociaż w ostatnich miesiącach na fali osłabienia niemieckiej gospodarki nie widzimy jakiegoś mocnego impulsu spadkowego niemieckiej giełdy. Niemiecka giełda próbuje nieśmiało dopiero znowu przekroczyć swoje minima, dolne ograniczenie konsolidacji, z którą mamy do czynienia już od pół roku. Natomiast to jest takie nieśmiałe tylko myszkowanie pod tymi wsparciami. Natomiast w każdej chwili jest możliwe przebicie tego wsparcia. Możliwy jest nawrót tendencji spadkowej o charakterze dynamicznym z powodu tego, że część inwestorów postanowiłaby się dopasować do sytuacji gospodarczej, a jak widzimy, indeksy giełdowe, które są w tym wypadku bardzo blisko historycznych minimów, jakoś nie odzwierciedlają tego, że spowolnienie gospodarcze niemieckiej gospodarki ma miejsce i widoczne jest one nie tylko na wskaźnikach IFO, co jest na tym wykresie zasygnalizowane, ale także jest widoczne na przykład na wskaźnikach PMI, o których wcześniej była mowa. I już rzeczone wskaźniki IFO, jak widzimy tutaj, Tylko jeden subwskaźnik kontynuował tendencję spadkową, dość wyraźną tendencję spadkową. Natomiast pozostałe komponenty już zaczynają dawać nadzieję, że dno tego spowolnienia gospodarczego ma miejsce. Dlatego też będziemy wkrótce bardzo intensywnie obserwować, czy potencjalne sygnały, nadzieja na to, że spowolnienie gospodarcze sięga dna, staje się faktem. Jeżeli wskaźniki PMI, jeżeli wskaźnik IFO, jeżeli wskaźniki ZEW zawrócą w końcówce tego roku, to będzie ewidentne to, że część inwestorów i widzi i wierzy w to, te wskaźniki dają nadzieję, że ożywienie gospodarcze zacznie mieć miejsce. I na fali tego, co się dzieje na światowych rynkach obligacji, tracą także niemieckie bundy i widzimy tutaj, że niemiecki papier dziesięcioletni ma za sobą najgorszy miesiąc od lutego. Tendencja wzrostowa rentowności jest dość dobrze widoczna. Natomiast jeżeli jesteśmy już przy rynku długu, to oczywiście co teraz jest modne, by grać na spadki, to jest gra na spadki cen amerykańskich oraz światowych obligacji, ale przede wszystkim amerykańskich. I w momencie tworzenia tego wpisu widzimy, że dziesiątki amerykańskie, trzydziestki amerykańskie osiągają najwyższą rentowność od bardzo wielu lat, co zauważa serwis Bloomberg. A te rentowności sięgają tego poziomu psychologicznego 4,5%. Zobaczymy, co dalej wystąpi, co będzie miało miejsce na indeksach giełdowych, ponieważ, tak jak wiemy z poprzednich analiz, wzrosty rentowności mają powodować wyprzedaż ryzyka na świecie, czyli wyprzedaż indeksów giełdowych. A amerykański dolar jest cały czas tak jakby przyklejony do ważnych wsparć w rejonie 1,06, 1,0650. Po prostu czekamy na to, co się dalej wydarzy, czy wsparcie ostatecznie zostanie pokonane, czy też wygenerowane zostanie z niego wzrostowe, spadkowe odbicie. Dlatego też warto być gotowym na każdy scenariusz, ale moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że z tych poziomów dojdzie do jakiegoś wzrostowego impulsu, na który trzeba być także przygotowanym i zakładać, że z tych poziomów taki impuls może mieć miejsce. To, co jest niezwykłe w ostatnich dniach, to coraz większa relatywna odporność zachowania ceny złota na to, co się dzieje na rentownościach amerykańskich obligacji, na samym amerykańskim dolarze. W normalnych czasach jeszcze parę tygodni temu taka zmiana kursu euro-dolara, to co się dzieje na rentownościach, doprowadziłoby do gwałtownego spadku ceny złota, do przełamania wsparcia 1900 dolarów, ruchu dynamicznego w kierunku poziomu 1800, 1820, gdzie jest następne mocne wsparcie, ale na chwilę obecną takie zjawisko nie występuje. Więc naprawdę zgodnie z takim powiedzeniem rynkowym, jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć. Myślę, że rośnie szansa na to, że wkrótce zobaczymy nawrót tendencji wzrostowej na cenie złota.
Na razie także to, co nie pasuje do scenariuszy prospadkowych na indeksach giełdowych, to zachowanie ceny miedzi, gdzie chociaż dzisiaj testujemy wsparcia w rejonie 8100 dolarów, ale na razie nie udało się ich pokonać. Jeżeli nie zostaną one pokonane podczas sesji amerykańskiej, to zamiast tych spadków, zamiast kontynuacji ruchu w dół na indeksach giełdowych na Wall Street, możemy mieć nawrót do wzrostu i próbę przynajmniej wzrostowego odbicia. Dlatego też sygnalizuję obserwować zachowanie ceny miedzi. Równolegle patrzmy także na zachowanie ropy naftowej. Przypominam, dla mnie jest to czynnik, który może doprowadzić do odwrócenia tendencji wzrostów na tendencję spadków rentowności amerykańskich obligacji, jeżeli ropa naftowa zakręciłaby do spadków, rozpoczęłaby nawrót do wsparć, więc to byłaby także dobra informacja dla popytu na ryzyko. Natomiast co teraz jest modne grać na spadki, to w sytuacjach, kiedy inwestorzy grają na spadki cen amerykańskich obligacji, czyli na dalsze wzrosty rentowności, to oni równolegle obserwują zachowanie ceny ropy naftowej, a jak widzimy tutaj według Bloomberga hedge fundy mają już coraz większe prowzrostowe zakłady na przyszłość ropy naftowej. To by sygnalizowało, że nastawiają się na ruch w okolicach 100 dolarów. I także obserwujmy zachowanie bitcoina, który jest także dość wyczulony na globalny wzrost popytu albo na wzrost awersji do ryzyka. I w tym wypadku nawrót, powrót w rejonie 26 tysięcy dolarów daje sygnał, że wcześniejsze wzrosty były jednak kolejnym ruchem powrotnym do najbliższego ważnego oporu, czyli średniej dwustusesyjnej, więc teraz nawrót do tendencji spadkowej zwiększa prawdopodobieństwo, że scenariusze prospadkowe na ryzyku na całym świecie będą realizowane. Drodzy Państwo, i na koniec polskie aktywa. Polskie aktywa zaczynamy od polskiego złotego, który pomimo tego, że euro-dolar próbuje rosnąć, znaczy euro-dolar próbuje spadać, mamy spadki euro-złotego. Jesteśmy cały czas poniżej psychologicznego poziomu 4,60. Złoty sygnalizuje chęć na umocnienie i wygląda na to, że część inwestorów faktycznie wierzy w to, że nie będzie już więcej obniżek stóp procentowych w tym roku nawet w naszym kraju, chociaż przeważa jednak opinia, że spadki stóp procentowych będą miały miejsce w kolejnych miesiącach. Natomiast złoty, utrzymując się poniżej poziomu 4,60, zachęca do tankowania polskich aktywów i myślę, że część inwestorów tak właśnie postępuje, chociaż rentowności polskich obligacji Chcą powielić zachowania amerykańskich rentowności, jednak w tym wypadku rozpoczęcie cyklu obniżek stóp procentowych daje potencjał ku temu, żeby jednak hossa na polskich obligacjach trwała. Taki wzrost był wykorzystywany przez część inwestorów do okazyjnego zakupowania polskich obligacjach po wyższych poziomach rentowności. Z danych makro najfajniejsze, najciekawsze były te dotyczące stopy bezrobocia. Okazało się, że jest ono cały czas na rekordowo niskich poziomach. Najniższe mamy bezrobocie od początku transformacji, czyli od początku 1990 roku. To pokazuje siłę polskiej gospodarki. Natomiast warto także zwrócić uwagę, że równolegle do tej niskiej, rekordowo niskiej stopy bezrobocia mamy rekordową wielkość, ilość zatrudnionych w polskiej gospodarce, czyli mamy rekordową ilość, którzy w ogóle pracują. To jest niezwykle korzystna informacja, ponieważ świadczy o sile polskiej gospodarki. I na koniec giełda papierów wartościowych, która w momencie tworzenia tego wpisu cały czas testuje wsparcie 1930 punktów. Przypominam, że jest to miejsce, gdzie przebiega średnia 200-sesyjna na wykresie dziennym. Znaczenie wsparcia jest ogromne. Jest to miejsce, gdzie część inwestorów odnawia swoje pozycje, licząc na nawrót tendencji wzrostowych. Dla części inwestorów utrzymujący się indeks albo instrument finansowy nad tą średnią to jest sygnał, że hossa, tendencja wzrostowa dominuje. Natomiast jeżeli doszłoby do przyspieszenia tendencji spadkowej na indeksach giełdowych za granicą, to zobaczymy, jaka będzie relatywna odporność warszawskiej giełdy na to, co się dzieje na świecie, ale wydarzenia ostatnich dni pokazują, że taka relatywna siła, odporność jest coraz większa, ponieważ indeks WIG20 nie ma siły przebić tego potężnego wsparcia, coraz mocniejszego wsparcia w rejonie 1900 punktów. Co teraz jest modne, by grać na spadki? Mam nadzieję, że ten materiał przybliżył odpowiedź na to pytanie. Zachęcam, żeby tam na dole w komentarzach opisać, co według Państwa, według Was jest najciekawszą teraz, najciekawszym miejscem do inwestowania na spadki. Jestem ciekawy Waszych opinii, więc zachęcam do tego, żeby się z tymi opiniami podzielić. I także zachęcam jeszcze raz, żeby się zapoznawać z tymi materiałami edukacyjnymi podlinkowanymi tam na dole w opisie i w komentarzu. Ten materiał, najnowszy materiał mówi o tym, czy jesteśmy na końcu cyklu w polityce monetarnej. W tym wypadku chodzi o to, co się dzieje na świecie. Czy kolejna jastrzębia pauza Fedu będzie miała miejsce? Co nam mówią dane makroekonomiczne? Jak wygląda sytuacja gospodarcza Polski? Ponieważ Zmiana polityki monetarnej w naszym kraju także stała się faktem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi tematami, zachęcam do tych specjalnych materiałów edukacyjnych podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu, a będziecie wiedzieć po prostu zdecydowanie więcej. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Przypominam, że jutro o godzinie 18 będzie następne spotkanie Q&A, pytania i odpowiedzi, więc zachęcam do przygotowywania pytań, a i jutro sobie porozmawiamy, odpowiemy sobie na wszystkie wątpliwości. Dziękuję, do widzenia, widzimy się i słyszymy jutro poranku. Pozdrawiam, stopy zwrotu życzę, wszystkiego dobrego, cześć!
Jeśli uważasz, że moja praca ma sens i jakoś Ci pomogła, to pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię. Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak.